Jesteś wolnościowcem i bierzesz 500 plus? To może jesteś po prostu hipokrytą. Zresztą takim jak ja. Popatrzmy sobie dzisiaj na 500 plus trochę od strony liczb i policzmy sobie, czy właściwie dobrze robimy, źle robimy, a może neutralnie robimy, nie wiadomo. Za moment trochę o tym porozmawiamy. Kto z Was może brać 500 plus, a tego nie robi? Tak, patrzę, gdzie? Nie widać, nie widać, nie widzę nikogo. Halo, halo, gdzie są wszyscy ideowcy, gdzie są wszyscy wolnościowcy, którzy tak nie cierpią tego, że państwo coś może dawać, jakieś dotacji, a później wszyscy mają te pieniądze w kieszeni, nie? No dobra, podejdźmy dzisiaj w miarę poważnie do tego jednak tematu. Jak do tego podejść? Ja znam kilka opcji tej wersji, co zrobić z 500 plus, szczególnie jeżeli właśnie mówimy o wolnościowcu. No są takie, wiecie, bardzo skrajne podejścia. Pierwsze jest takie. Bierę, bo dają. No i koniec. Tutaj kropka, nie ma się nad czym rozwodzić. Pewnie większość społeczeństwa tak robi. Drudzy to są tacy, którzy mówią, nie bierę, bo to złodzieje, nie bierę, bo nie będę się prosił o swoje ze złodziejami, nie będę negocjował, nie będę się prosił i tak dalej, i tak dalej. No i teraz tak, <clears throat> ale kto właściwie nie bierze? Z mojego punktu widzenia, kiedy się tak przypatruję tym osobom, które mówią, że nie biorą, to zazwyczaj są ludzie, których po prostu stać na to, żeby nie brać, tak? Bo dla nich 500 zł lub więcej, w zależności ile mają dzieci, to po prostu jest jakaś tam niewielka suma, bez której by tak naprawdę przeżyli i która nie robi większego dla nich znaczenia, więc prosto jest zachować się wtedy ideowcem. A co jeżeli te 500 to jest jakiś taki całkiem niemała rzecz w twoim życiu, no w jakichś tam finansach, tak? Które dostajesz. Ja patrzę ze swojej strony, mam trójkę dzieci, słuchajcie, 1500 zł co miesiąc dostaję. I teraz, czy 1500 to dużo, czy mało? Gdybym nie dostawał tych pieniędzy, oczywiście poradziłbym sobie, bo kiedyś też ich nie dostawałem i też sobie jakoś radziłem, więc bez 1500 sobie poradzę. Czy 1500 to jest mało dla mnie? Nie, 1500 to wcale dla mnie nie jest mało. To jest fajna suma, dzięki której moja rodzina ma trochę więcej tego i ja mogę z tymi pieniędzmi robić jakieś rzeczy, dzięki którym korzysta cała moja rodzina, moje dzieci również. I teraz nie jestem zwolennikiem wszelkich tutaj dotacji, natomiast no nie zmienia faktu, że jeżeli dostajesz takie pieniądze i zostajesz przed taką decyzją, to co, nie weźmiesz?
To taka rzecz, którą właściwie, nie wiem, nie pierwszy ja poruszam i pewnie nie jeden ja jeszcze będę poruszał. Natomiast oprócz tego skrajnego podejścia, chciałbym dzisiaj tak zobaczyć taką wersję z pewnego balansu, bo ona jest bardziej życiowa po prostu dla mnie, tak? Jak troszkę pogodzić takie swoje idee z tym, że no jednak te pieniądze biorę, tak? No i takim jedną rzeczy jest, to są takie dwa podejścia, że niektórzy mówią, biorę, bo dzięki temu odzyskuję podatki, które zabiera ode mnie państwo i temu się dzisiaj bardziej chciałem przyjrzeć. Natomiast druga rzecz jest taka, że biorę, ale po to, żeby inwestować dalej, żeby pomnażyć te pieniądze, żeby coś dobrego z nimi robić, tak? Więc to jest jedno podejście, takie podejście też jak na przykład Marek Zemsta z Kontestacji, który zrobił akcję, że 500 plus przeznacza, bierze i przeznacza je na różnego typu stowarzyszenia, fundacje, działalności, które związane są z szerzeniem edukacji takiej wolnościowej, więc po to, żeby te pieniądze gdzieś pokazywały ludziom więcej zrozumienia, czym na przykład skąd się bierze na przykład te 500 plus, tak, bo się okazuje, że nie dla wszystkich to jest bardzo jasne. Natomiast jeżeli chodzi o biorę, bo odzyskuję podatki, które wcześniej zapłaciłem, to mnie trochę zainspirowało do tego, żeby nagrać to nagranie, czyli to jest taki bilans netto płaconych podatków. No i tak, żeby tak po ludzku to powiedzieć, chodzi o to, że państwo ci zabiera jakieś podatki, no i teraz skoro daje ci w 500 plus, no to pytanie, czy daje ci więcej w tym 500 plus niż ci zabiera, czy może daje ci mniej, tak? I może to jest jakieś sensowne podejście, żeby sobie policzyć, chociaż ono z góry jest takie trochę na straconej pozycji ta idea, no bo myślę sobie tak, no dobra, jeżeli dostaję 1500, a się okaże, że 1200 mi państwo zabiera, to co wtedy? To oznacza, że nie mam wziąć tych 300, a jak miałbym je oddać, tak? Albo co mam, tylko wziąć na dwójkę dzieci? No nie wiem, to takie różne, może małostkowe rzeczy, ale jednak gdzieś się pojawiają w mojej głowie. Natomiast ja postanowiłem sobie, że policzę sobie, ile faktycznie ja daję podatku i czy to, co dostaję, to jest zwrot tego podatku. Od razu powiem tak, cholernie trudno jest to policzyć. Te wszystkie waty, zmienność różnych rzeczy, nie do końca da się policzyć wszystko, więc wybaczcie, że nie będę do tego podchodził jakoś bardzo drobiazgowo. Dam takie, nazwijmy to mniej więcej, jak to sobie ja policzyłem. Ponieważ od wielu lat prowadzę budżet domowy, więc pewne rzeczy było mi w miarę prosto wziąć pewne liczby, natomiast i tak z nich wyliczyć podatek nie było takie proste. No ale pokażę Wam taką pierwszą rzecz. Po pierwsze dostajemy jakieś wypłaty. No i teraz To jest tak, że dostajesz jakąś wypłatę, pracujesz na przykład na umowę i w tym momencie jest tak, że powiedzmy sobie, że zarabiasz 3,5 tysiąca, które dostajesz na rękę. To jest ważne, tak? Dostajesz na rękę. To oznacza, że przedsiębiorca, że ten zły kapitalista, prywaciarz, który daje ci tą wypłatę netto, to on tak naprawdę daje ci brutto, ale nie daje ci jej do ręki, bo te brutto to jest właśnie <laughs> coś, co musi zapłacić, więc tak naprawdę 3,5 tysiąca, które trafia do twojej ręki, to jakieś 4800, które on płaci w różnych podatkach i to jest tam podatek PIT, ubezpieczenie emerytalne, rentowe, ubezpieczenie zdrowotne i chorobowe. I co to oznacza? No to oznacza bardzo jedną prostą rzecz, że jeżeli zarabiasz, chociaż jedno z was zarabia w małżeństwie 3,5 tysiąca na rękę, no to już ponad 1300 to jest sam podatek tylko i wyłącznie z wypłaty, więc jak już macie dwójkę dzieci, a już pewnie też trójkę, to już można policzyć, że już jesteście blisko tego, co wam państwo zabiera, tak? Natomiast w mojej sytuacji jest trochę inaczej, bo my mamy, oboje pracujemy, ale obydwoje z moją żoną, obydwoje, polska języka taka trudna, bierzemy, nie rozliczamy się tak do końca na umowy, tak, więc u nas to troszkę inaczej pewne rzeczy działają, więc nie będę wam tu wprawdzie mówił liczby, ale wam tylko jakby przedstawię, że bierzemy wypłaty, że mam jeszcze najem z mieszkania, tak, no i inne tam jakieś umowy o dzieło lub inne rzeczy, które rozliczam później w picie rocznym, tak? No i z tego liczyłem sobie właśnie te wszystkie rzeczy, czyli podatek PIT, ubezpieczenia emerytalne, rentowe, ubezpieczenia zdrowotne i chorobowe. I oczywiście samo to już daje jakąś pewną liczbę, natomiast no, nie zapomnijmy, że to przecież jest <laughs> dopiero początek, tak? Że tu się pojawiają następne podatki, czyli na przykład czynsz za mieszkanie. No i tutaj też jest na to naliczony jakiś podatek, który płacisz. Są wszelkiego rodzaju rachunki, media, internet, gaz, prąd i wszystkie tam rzeczy, które są, paliwo. Słuchajcie, z paliwem to jest w ogóle taka zabawna rzecz, że przecież paliwo to tak naprawdę nie można liczyć, że tam jest jakiś VAT, bo oprócz VAT-u tam są różnego rodzaju akcyzy. Jak sobie dobrze policzycie i znajdźcie sobie gdzieś w necie takie wyliczenia, są świetne. One pokazują, że 50% tego, co idzie na paliwo, to co płacimy za paliwo, to jest tak naprawdę podatek, który płacimy. Czyli jak wydajesz 300 na paliwo miesięcznie, no tak naprawdę 150 jest zabierane w podatkach. No hej, połowę, nie?
Kiedy liczysz sobie na przykład, nie wiem, na alkohol, alkohol jest podobnie, że też ma bardzo duże akcyzę. No i teraz podejdźmy sobie jeszcze raz, tam jest paliwo, jest spożywka, czyli spożywkę jest o tyle trudno policzyć, że tak naprawdę tam są różne, bo tam są 3% VAT-y, zdarza się coś tam 0, jest 23 i tak dalej, więc ja sobie jakąś tam średnią robiłem, znalazłem, że są bardzo różne średnie. Ktoś tam liczył, że 13%, ktoś liczył, że 18% to jest taka średnia, więc ja mniej więcej taką sobie 18% policzyłem. Być może to nie jest dokładne i możecie się tutaj wykłócać, że to jednak nie tak, ale okej, bardzo indywidualnie pewnie trzeba do tego podejść, ja nie będę liczył każdego paragonu, mniej więcej sobie policzyłem. No i są inne rzeczy, ja na przykład dużo rzeczy kupuję przez internet, które nie są związane bezpośrednio jakieś tutaj, nie wiem, z takim życiem, żebym przeżył, tak? To są różne rzeczy związane na przykład z fotografią, z wideo, tak? Czy, nie wiem, z zabawkami dla dzieci. I teraz to, co jest ciekawe w tym wyliczeniu, kiedy sobie tak zrobiłem pi razy oko wyliczyłem, wziąłem sobie taki miesiąc, w którym te liczby były dosyć małe, to znaczy, że ja miałem jakąś tam mniejszą wypłatę, jakieś mniejsze wydatki i wyszło mi z tego, że około 1800 zł to są podatki, które zapłaciłem w danym miesiącu. I to w tym takim małym miesiącu, nazwijmy tak. Czyli normalnie mógłbym powiedzieć, że dobrze poza 2000 to są podatki, które płacę każdego miesiąca dla naszego państwa. Ponad 2000, tak? To niby każdy, no myślę, że wielu z Was tu świadomych jest tego, jak to wygląda, ale jednak to jest <laughs> 2000, słuchajcie. No jaja po prostu. No i teraz, ponieważ biorę za trójkę dzieci 1500, to tak naprawdę ej, ej, złodzieje, oddajcie mi jeszcze <laughs> 500 kolejne albo nawet więcej, tak? No bo gdzie są te moje pieniążki? Więc biorę te 1500. Wydaje mi się, że po takich obliczeniach dużo mniejszego moralniaka mam, że je sobie odbieram ten podatek. Podsumowując, słuchajcie, nie będę się tutaj jakoś zadręczał mnie ani was, bo przecież pewnie są tacy, kto nad tym jakoś tam więcej myśli. Ja uważam, że w jakiś sposób odbieram swoje, chociaż nie do końca mi się to podoba. Wolałbym, żeby państwo mi nie zabierało i później, a nie, że zabiera, a później mi oddaje mniej, tak? Tu w tych wyliczeniach zdaję sobie sprawę, że tu jeszcze by trzeba było coś policzyć, no bo 1500 ja dostaję, a przecież państwo jeszcze w tym wszystkim zabiera więcej, no bo żeby to no dalej tam gdzieś poszły te pieniądze, no to przecież trzeba zapłacić urzędnikom i tak dalej, więc to tak naprawdę wszystko wychodzi dużo, dużo więcej. Jak wy do tego podchodzicie? Napiszcie w komentarzach. Może ktoś z was ma jakąś inną jeszcze teorię, opcję, jak do tego podchodzić. Może totalnie się ze mną nie zgadzacie, albo się zgadzacie, albo nigdy nie myśleliście na tym. Nie wiem. To jest pytanie już teraz do was. Napiszcie.
I to by było tyle na dzisiaj. Ja wam chciałem zaprosić na liberum.com.pl, czyli nasze tutaj wewnętrzne takie forum. Słuchajcie, już za kilka dni tam się zmieni bardzo, bardzo dużo. Więc będzie bardzo dużo różnych nagrań, które będzie z wiedzą, która będzie naprawdę dla was, myślę, przydatna dla wielu z was. Zmieni się trochę forma jakby płatności za to. Nie będą to wielkie liczby, od razu powiem, ale będzie na pewno warto w to wejść, ponieważ będzie tam wiele nagrań. W tygodniu się ukazywać dużo więcej niż się ukazywało do tej pory. Dlatego Was zapraszam na to, bo uważam, że warto i sami zobaczycie, jakieś świetne nagrania się tam pokażą. Zresztą będziemy o tym pewnie niejednokrotnie jeszcze mówić. Do zobaczenia, na razie. Trzymajcie się.
Z rozkazu El Presidente nakazuje się dołączenie do Liberum, sprawdzenie linku w opisie i oglądanie następnych materiałów. Śmiało.